Siemka, tu jaco90lek, a to jest seria Zagrajmy w Minecraft. Więc grałem sobie dzisiaj w nocy, tak do drugiej chyba, i ściągnąłem moda, który zwie się Floodgate. F L O O D G A T E. Tak. I wam chcę pokazać, co dzięki temu modowi stworzyłem. Więc to jest taka fajna dźwignia. Cisnę ją. I leci woda! Jej! I zamknę i nie leci woda. Yeah. Dobra, to niech se leci. Jeszcze tutaj wam pokażę, co zrobiłem tutaj. Więc nic nie ma, nie? Cisnę dźwignię. No dalej, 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 leci, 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 leci. O, widzicie, tu leci lawa. Tak, jej. Tylko że trochę dłuższą drogę potrzebuję do przebycia i wiecie, tak wolno leci. Więc tak jakoś zbugowane jest. Aha, jak wyłączę, to zanim ona zniknie, to trochę czasu potrzebuję. To jest leniwa lawa. Tak. Jeszcze zrobiłem tu, widzicie, nie da się wejść. Pyk, da się wejść. I tu jest piekarnia, tak jakby, tylko że jeszcze węgla nie dałem. No, a to są drzwi te. No. Więc pokażę wam, jak zrobić tą tamę. Przyszykowałem już materiał wcześniej. Trzeba zrobić tak. Stone. To jest przetopiony cobblestone, nie? I do środka redstone. I mamy floodgate control. Potrzebuję wiaderko. I jeszcze potrzebuję dźwignię. Tak, tylko że tu mam kamień. Nie, tu mam kamień. No. I tu na dół. Jest. No więc postanowiłem, że będę nagrywał do 20 po 11, a jest 11, więc dobrze. Jest wiaderko. Teraz idę nabrać wody, aby wam pokazać, w jaki sposób to działa. Tak, dzięki. I zrobimy wgłębienie. Na tyle starczy. Albo nie. To rozwalamy dużo. Musimy dużo rozwalić. Żeby było gdzie schować wodę i żeby było gdzie schować, wiecie, ten floodgate cały. Albo tutaj. Tu. O.
Coś nie działa? No jasne, i co jeszcze? <laughs> Zbugował się. Nie wiem, czy to się tak buguje ten floodgate często. Wsadziłem zamiast miecza. O, jest. A ja chcę tutaj. Nie tu. Tu. Dobra, to niech tutaj sobie stoi, tak? O ja, ale ja chcę... Tu i tu. Jest, jest dobrze, widzicie? Ale nie no, ja muszę zrobić jeszcze głębsze. Sorry, ludzie. I tutaj. I postawiam tutaj. O, widzicie? Widzicie, nie? O. Tutaj zamurujemy. Tutaj wpuścimy wodę. I potrzebny jest w sensie redstone, dopływ redstone'a, tak? Czerwonego proszku. Tu, tu. I powinno lecieć. Ha, widzicie? Leci! To zawsze kurczę, to zawsze trzeba redstone, trzeba czerwonym piaskiem zrobić. <coughs> Tylko czerwonym piaskiem da się uruchamiać to. No i zamknięty już nie leci. Więc mi się bardzo podoba ten mod i dlatego to ściągnąłem go. A żeby lepiej był lepszy efekcior. Leci? Leci. Zatkaj się! Zatkaj się. I zamurujemy to prawie całkowicie. No widzicie, bo tu jest kabel, więc tutaj nie można zamurować. Mocno, by mocno chciała, ale to się nie da zamurować. I otwieram i leci woda. Taki bajer, widzicie? A żeby było fajnie, to zrobię tak. No. I teraz nie widać, że tutaj jest kabel. I to, że też taki wzorek na ścianie. Jeszcze tutaj walnę. Nie, tutaj. Tutaj walnę. O, jest dobrze, nie? No. Pyk. Woda.
Spoko. Więc w tym odcinku... Co jest w tym odcinku? To ja pójdę pójdziemy zobaczyć, co jest. Cholerka, no nie wiem co. To pójdziemy pozwiedzać trochę wyspy i w ogóle. Mam miecz. O, albo poczekajcie, jeszcze wam pokażę, co zrobiłem. Oje, właśnie. Pa, para, pa, pa. Więc tutaj się nie da spaść. Już tak, wiecie, tak. Prowizoryczna poręcz. Że niby się nie dało spaść, bo spadłem kilka razy. O ja, FPS. O. O, słyszycie? Tam jest mój portal. No ej, FPS-y, co się z wami dzieje? FPS-y. Oj, tutaj postawiłem. Poczekajcie, zaraz, ogarnę tylko F. Dobra, mam nadzieję, że będzie dobrze. Ale mam tylko taką nadzieję. O, i widzicie? Tu jest to moje źródło lawy. I tu się otwiera i w ogóle, widzicie, tutaj taki kabel długi idzie. O, i tutaj zrobiłem więcej pochodni, mając nadzieję, że będą przychodziły do mnie zwierzęta, ale jak widać nie przychodzą. O ja. Sorry. Już niedostępny. Więc... O, więc znalazłem brązową owcę! Jej! Dobra. Idziemy od razu zabić świnię. I tam... I gdzieś tu pamiętam, że był ten... Glina była, nie? Ale... Teraz nie wiem gdzie. Świnio! Nie żyjesz, wiesz o tym. O ja, ale żeś mi dużo mięsa dała. Ej, tam są jakieś jaskinie, zobaczymy. Pójdziemy zobaczyć, co tam jest. Co tam jest? O, jest węgiel! Będziemy musieli iść po węgiel. O ja. Ja chyba tu już byłem. Tak, byłem tutaj. Więc nie ma sensu chyba drążyć dalej ten tunel. Co jest? Tu nic nie ma. No nic nie ma. Byłem tutaj. Zostawiłem swoje ślady pobytu. Tak. Dalej. Ja bym chciał znaleźć jeszcze kaktusy, byśmy od razu sobie zrobili farmę kaktusów. No i gdzie było... Dobra, później za węgiel się zabierzemy, bo już zgubiłem nawet gdzie on jest. No ale widzę świnie. Świnie są niezbędne do życia. Ich mięso jest niezbędne do życia. O, widzę 3 świnie nawet. O ja. Spoko. Dzięki, że mi zrzuciłaś mięso na dół.
Ja gram na normal, żeby nie było tak na normal, bo w ogóle żadnych creeperów nie ma, nic. O, tutaj też zrobiłem taki mostek, że niby tam jaskinia, później coś tam zrobię, ale tam nic nie ma. Więc tylko taka, pokażę wam, co tam jest. Tam jest po prostu taka dziura na wylot, jakby ktoś przestrzelił, nie wiem z czego, z jakiegoś działka laserowego czy coś. Wiecie, ktoś tu strzelił i wyleciał laser tędy i taka dziura została. No, ładne widoki. Później to jakoś, wiecie, ładnie zrobię. A to później. Jak mi się będzie chciało. Więc teraz nie wiem, gdzie był ten węgiel. Nie, jeszcze tam są świnie się nagromadziło świni. Tam trochę. Więc będziemy musieli hopnąć do wody. Tak, jeszcze tu jest świnia. I will kill you. O ja. Na hita. To chyba świnie jak są w wodzie, to schodzą szybciej. Tak mi się wydaje. O, glina, super. Aż jedna. Jestem dumny. <laughs> Ale jest świnia, jest. Trzy świnie. To jest. Dzięki. Jakby z każdej wyleciało po dwa. Albo chociaż po jedno. To było dobrze. Muszę zrobić sobie później jeszcze depozyt. W sensie, no wiecie, jest tam, że będę przechowywał kamienie i wszystko posegregowane, że ładnie było. Dobra, więc chyba muszę wracać. Chyba że znajdę ten węgiel. Gdzie był ten węgiel cały? Bo ja potrzebuję do mojej piekarni. O, tu mi się nic nie zrespi. Żadne creepery mi się nie pojawią. A węgiel był... O ja. Zombie! Mam nadzieję, że tam jest tylko zombie. To pójdę go sobie zabić. Owców się naowcowało tutaj. Cześć. No. Gin. A, piórko? Piórko? A i dużo jest tych brązowych owiec. <coughs> A myślałem, że są rzadkie. O ja. Cześć. Ja chciałem węgiel, ja już zapomniałem. Widzicie? To tak jest, mogę iść od razu po ten węgiel. Jeszcze tam jest świni dużo. Mogłem iść po ten węgiel od razu. Tu, tu. Chyba żebym poszedł do mojej tamtej jaskini, gdzie są respawny. Respawnery. O! Psst. Nic tu nie ma. Żadnych zombie. Anything. Są. Jest. Pająk. Pajak. Pajank. Pająk. Dobra, to go pójdę zabić. Bo tak. Jeszcze szkieleton. Skąd się ten szkielet wziął?
O, mygy. Widzę cię. Nie myśl, że cię nie widzę. No nie, FPS-y. Proszę was. Proszę was, FPS-y. Uspokójcie się. O ja. O co? Dobra, uspokoiłem FPS-y, tylko że nie wiem, gdzie jest ten pająk. O ja! Szkielet. Cwaniak. Ej, no, czemu zawsze szkielet się tam pojawia? Nie rozumiem tego. I don't know. A ja już wiem, dlaczego mi FPS-y spadają, bo już mam mało miejsca. Będę musiał usunąć moje filmy. No, ja wiem, co zrobię. Jest, wbiłem. I... Ha! Ha! Dobre. Zabiłem go. Więc idę się przespać. Dobra, lecim na Szczecin, tylko po węgiel. Lecim na Szczecin po węgiel. Szkoda, że tej ściany nie da się zabrać. Nie no, gdzie ja wtedy poszedłem? Tu? Muszę odtworzyć tamtą akcję znalezienia węgla. O ja, nie tutaj. Albo do góry. Mi się wydaje, że no, tutaj szedłem. Szedłem. I tam na lewo i znalazłem tam węgiel. Właśnie, tak mi się wydaje. Bo ja chcę ten węgiel, potrzebuję, bo mam bardzo mało węgla. A ja widzę... Widzicie, mówiłem, że nie ma creeperów, a patrzcie, ile się ich narobiło. Tutaj był, widziałem i dwa. Tutaj były, a tam jest jeden na górę. Ojej, sorry, owca. Dobra, to zabiję, może wyleci proszek. Mam taką nadzieję. Cześć, creeperku. Ha. Nie, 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 nie wybuchaj, nie wybuchaj, proszę cię. Tak? Jeszcze raz. No nie. Dzięki, że mi poleciało dużo z ciebie. No, skoro może skóra poleci, co? Polecisz? Skóra? Nie? Nie? Nie sprzedajesz skóry? O ja. No dalej. Daj skórę. Daj skórę, krowo. O ja. To było normalnie poświęcenie. Cześć, creeper. Tylko że tu były dwa creepery, a tam jest węgiel. Tak. To będę musiał tam iść. Teraz nie zapomnę. Się tam. Dobra, daj. Dzięki. Jakby krowa dawała tak ochoczo skórę jak świnia swoje miecho, nie? To było dobrze. Ej, no gdzie jest ten drugi creeper, żeby nie było później?
Tak, chodź. Jest! Dzięki! Tylko że go jakoś szybko zabiłem. Na 3 razy. Dzięki. O ja. Dalej. Skóra, please. Dzięki. O, widzę, że tu chyba jakiś zombie ze szkieletem się bawili. I się przebawili. Za mocno się bawili. <laughs> No nie wiem, gdzie był ten creeper. A wiem, że tam jest węgiel, więc tam lecę. Po węgiel. Może będzie więcej tego węgla. Ja się boję tego creepera, żeby mnie nie zaskoczył. Gdzieś. O ja, tam jest jakaś jaskinia. Nie, to jest ta chyba ta sama cały czas. Cały czas o niej mówię, że mi nie było tam. O, tam jest jeszcze węgiel. I jej. Dobrze, że teraz, że węgla jest dużo. Zawsze mogę się wrócić tam, gdzie były diamenty. Bo tam chyba też jest węgiel. Dobra. Spoko. Ile? 10. To tutaj sobie wsadzę, żebym widział, ile będę miał węgla. O! Widzicie? Jaki parkour to był? I diamentowy teraz. A, tam diamenty tam. Muszę kiedyś ten diamentowy kilof rozwalić. Już nie będzie taki wieczny. I tak widzicie w ogóle, że się prawie nie kończy, więc... Ops. I jeszcze tam idziemy. Po te diamenty. Po... Nie diament, tylko po węgiel. Po węgielek. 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 Ale wam pokazałem pułapkę, jak się robi. Nie pułapkę, o Jezus. Wiecie co. Floodgate, tak. W opisie będzie, jak się nazywa ten mod. Trudno go nie znaleźć. O, jeszcze żelazo, super. Nie będziecie się męczyć. O ja, poczekajcie, FPS-y. Muszę włączyć. Dobra, już. Będę musiał usunąć te filmy. No i tak za 3 minuty będzie koniec. Więc spoko. Komputer mi świruje. Zaczął buczeć jak głupi. O ja, dużo tego żelaza. 8. Dzięki. A 34 węgla. No powiedzmy, że dobrze, powiedzmy. Ale przydałoby mi się więcej. Tam na górze jest moja jaskinia, prawda? Bo nie chcę się zgubić.
Hop, hop. O, i znowu brązowa. Zostawię was w spokoju, idę na świnie. Jakby się dawały mięso, to też bym was bił, ale macie szczęście. Ty właśnie wstałem rano. O, dużo mięsa dają teraz coś. Dobra, to tam jest moja wieża, tak? Więc będziemy musieli... To znaczy tak, nie musieli, ale ja chcę sobie iść na taką wyspę, gdzie jeszcze nie byłem. Tam, chyba nie byłem. I... Ała. Pół serca mi zjadło. No to... O ja. Czekajcie, idę najpierw mięcho odłożyć jeszcze. Bo jak widać mam dużo. Więc jak odłożę całe mięso, to zacznę znowu nagrywać. Dobra, więc włożyłem mięso i zrobiłem trochę lekkie przemeblowanie tutaj. Tutaj jest dużo skrzynek, tak? No. A i chciałem wam jeszcze pokazać, przetopiłem glinę i tutaj jest tego efekt. 32 klocki ceglane. Węgiel wyciągłem z pieców. Włączymy ziemię. Odłożymy kamień, odłożymy to. Piecyk odłożymy do skrzynki. Kości, kości, nie wiem. Aha, i zabiłem psa, bo przez przypadek go uderzyłem. I dostał wścieklizny i zaczął mnie gryźć i bym zginął. Więc go zabiłem. Romanka. Ale mam po nim wspomnienia. Dobra, więc idziemy tam odkryć tam górę, tam. No. Nie górę, tylko wyspę. Nie wiem, gdzie ona jest, bo zapamiętałem. Gdzieś tam. Tam. To jest tamto. Tak, na stówę. Na 100%. Pa, para, pa, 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 para, pa. Jest. To jest ta glina. To już będę wiedział, gdzie jest ta glina. Będę pamiętał. Na pewno będę pamiętał. O ja. Ale zadygista góra. Musiał kiedyś tam iść. Dobra, dobra, no to później wykopię tą glinę. Więc lecimy. Zobaczymy, co tam jest. Mam nadzieję, że coś będzie sensownego. Fajnego. I na tamtej górze, jak tam pójdę na górę, wejdę na górę i zakończymy nagrywanie. Tu nic nie ma ciekawego.
Aha, i później jeszcze w kolejnym odcinku chyba zajmiemy się piekłem. O ja, widzicie te jaskinie? Dziury? W sensie? Widzicie, nie? Tu jest dziura, tu jest dziura. Więc muszą być tam jakieś jaskinie. Oj, muszę zdążyć, zanim się zrobi ciemno. Sobie zbuduję prowizoryczną chatkę tam, żeby przetrwać. Mogłem... Może owca będzie jakaś. Owca, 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 owca i by sobie szybko sobie łóżko. A tam jest moje. No i czemu za mną się pojawiają świnie? O ja. Będę w tej dziurze coś zrobię. No owca, ej. Proszę cię. Nie świnia, świnia to teraz. Teraz mam mięso, więc. O ja, FPS-y się znowu psują. Poczekajcie. Dobra, już chyba będzie dobrze, ale chyba. Nie mówię, że na pewno. No dalej. O ja. Tylko żeby nie było żadnych szkieletów ani nic tam. Ani creeperów tym bardziej, bo to jest najgorsze gówno. O kurczę. It's dark. It's getting dark. O cholera. Wiedziałem. Wiedziałem! Proszę, please. Jest, dzięki. Jeszcze coś? Oj, słyszałem. Coś się stało. No to może tutaj. Proszę ciebie. Pochodnie mam. Dzięki. Wow. Ciemno. I fajnie. O ja. Widzicie, tam creeper skacze. Nie wiem, czy widzicie, bo wy ciemniej macie ode mnie. Dobra, więc tutaj zostanę na całą noc. I w ogóle zakończę tutaj odcinek, więc subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie, zapraszajcie. I w ogóle peace! Tak, peace, peace.